Bonjour, z tej strony Pan Sopel. Dzisiaj zabiorę Was na eksplorację pewnej gorzelni, w której spotkaliśmy byłego pracownika. Zauważył nas, że eksplorujemy, bo byłam z moją ekipą Dziabnięty Urbex i jak wychodziliśmy z obiektu, to do nas podszedł. Ale żeby nie zdradzać, to zapraszam do oglądania. Zaczniemy może od historii tego miejsca. Gorzelnia powstała w 1890 roku. Natomiast sama miejscowość, w której znajduje się gorzelnia, powstała w XIV wieku i funkcjonowała wtedy jako gród. Miejsce, które dzisiaj eksplorujemy, był częścią zespołu pałacowo-folwarcznego. Pałac, który jest tak naprawdę centrum tego zespołu, pochodzi z XVIII wieku. Obecnie znajduje się w rękach prywatnych. Zespół naprawdę był bardzo rozbudowany. Oprócz tego znajdowała się tam krochmalnia, tartak, młyn parowy i kolejka o długości 10 km. I tutaj pewnie Was zaskoczę, bo gorzelnia jest zabytkiem. Ciężko się patrzy, jak taki zabytek jest w ruinie, marnuje się, podczas gdy można to fajnie wykorzystać. Teraz trochę opowiem o samym tym budynku. W obiekcie znajduje się ponad 20 pomieszczeń, a łączna wielkość samej gorzelni bez terenów położonych dookoła to 1000 metrów kwadratowych, albo nawet i więcej. Zapewne jesteście ciekawi, jak funkcjonuje tego typu miejsce. Proces zależy tak naprawdę od rodzaju gorzelni, bo jest kilka, a sam przebieg tworzenia produktu jest dość skomplikowany. Zaczyna się od parowania surowca, suszenia masy skrobiowej, bla, bla, bla. Nie chcę Was tym przynudzać, więc w opisie filmu zostawiam Wam link do bardzo dokładnego opisu, jak wygląda produkcja w gorzelni. Teraz opowiem kilka ciekawostek na temat tego miejsca. Obiekt został wystawiony na sprzedaż za 900 tysięcy złotych. W internecie na jednej stronie z ogłoszeniem sprzedaży tego miejsca znalazłam zdanie, że obiekt jest zarezerwowany, więc może to miejsce zyska w końcu swój dawny blask. Dodatkowym atutem tej gorzelni jest fakt, że znajduje się tak naprawdę nad samym jeziorem o wielkości 300 hektarów. Gdzie?
Okej. Chodźmy tutaj ode mnie. Muszę przyznać, że trzeba mieć niesamowite szczęście, żeby podczas eksploracji jakiegoś opuszczonego miejsca spotkać byłego pracownika. Jeśli dobrze pamiętam, nigdy wcześniej nie miałam takiego spotkania. Nie zgodził się, żeby udostępniać nagranie, więc Wam opowiem to swoimi słowami. Obiekt został zamknięty 10 lat temu. Gorzelnia w czasach swojej świetności wytwarzała 24 tysiące litrów płynów na 2 tygodnie. Obiekt został zamknięty najprawdopodobniej z powodu braku dochodów. W obiekcie pracowało 12 do 15 pracowników. Chwilę pogadaliśmy, a później odjechaliśmy do następnego punktu na mapie. Mam nadzieję, że eksploracja Wam się podobała, że zostaniecie ze mną na dłużej. Merci i do zobaczenia na następnym urbexie.